Wiecie, to nic tam nie pisać takiego bardziej. Możecie
W ogóle nie piszcie, w ogóle nic nie piszcie.
Kurwa, security prawa strona.
Prawa.
Ej, na Charlie w sensie to idźcie, nie?
No, ale potem czołgiem będę, nie?
Znaczy skopiuję nomenklaturę Puszaka, żeby było krócej.
No. No i git. Jak będziemy mieli czołgi, to trzymać się swoich oddziałów, nie?
Znaczy,
Jak ktoś security, to na Deltę niech po prostu podjedzie.
Delu, możesz spróbować czołgiem na Deltę, w 212 mam czołgistę, który tak robi.
Ale
Dobra, już skupmy się, panowie.
Daj mi najpierw zdobyć ten czołg.
Laguje mnie coś, uhuhu.
A ja przypadkiem nie grał na Imperium?
Tak.
Gra na wszystkich
Nie tylko. No właśnie. Dobra, już fokus.
Czemu my tak nie
P9 Echo.
Zaraz tam pojadę czołgiem.
Mhm. Jacyś ludzie z IBB na Echo, uważajcie.
Na Charlie też jest IBB już.
Charlie są też.
Podzielili się na dwie grupy, też, tak jak my pewnie.
Oczyścić Charlie i przepchnąć ich na Deltę.
No, są na echo.
Ale mnie laguje, kurde.
Tak, to możemy się w nich wbić.
O, generała widzę. Przypadkiem.
I grają na Imperium?
Grają też tutaj. Bez komentarzy będę.
Dobra, przebić się im na Deltę.
Z Echo na lewej stronie mamy droid, uważajcie.
O kurde. Biorę czołg.
Delta pusta jest.
Ja już tam lecę.
Ale mnie laguje, kurde.
Charlie wchodzą.
Charlie.
Dobra.
Ja na Charlie czołgiem nie wjadę. Na Deltę tylko mogę jechać.
Ja już się wrócę. Co tam się
Dziewiątki do respa.
Gdzie jest, panie poruczniku?
Można na Charlie, jak tu się tam odrodziło, niechcący.
Na Charlie.
Tak, jak się odradzacie na czymś, co tracimy, to spokojnie. Odbijacie i wracacie do oddziału po prostu.
Security docisnąć ich do respa.
I security dociska.
Czołgiem jestem na Delcie już.
Dobra, RC się odpali.
Plecy droideka na Delcie.
Gdzie?
Ucieka mi. Krąży tu wokół tej skały.
No nie, ona ucieka na betę.
Goni się. Spadochroniarze, goni się. <laughs> Kurde, jeszcze ja ani razu nie zginąłem, nie mogę nic innego wziąć.
Charlie Droideka na Charlie.
Czołg jest.
Nie. No na wykończeniu zginęła.
No i dobra.
Kurde, Od wody przegrzeją dziadu jeden.
I dobra, do respa.
No nareszcie.
Droideka jedzie na echo.
Generał może się zrespić na mnie.
To znaczy na kim?
Aragorn.
Dobra, w końcu zginąłem, to mogę wziąć coś innego.
Alfa nam ryga.
Delu, jak coś to uważaj, bo oni tam z tych skałek strzelają.
Ja wiem, oni
Respię się na Alfie już.
Alfę przejmują alfę.
Już, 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 spokojnie.
Ktoś tutaj.
Generał V.
O kurde.
Ciekawe, kiedy bohaterów wezmą.
Ja już się zrespiłem na
Lecimy.
A oni używają bohaterów?
Nie wiadomo.
Nie jestem pewien, ale czasem widzieliśmy ich na bohaterach na pewno, więc.
Dobra, odpuśćcie im tego spawna, nie dociskajmy już aż tak.
Alfa.
Alfę już odbijamy spokojnie.
To co mamy robić, komandorze?
Ja na deltę lecę.
Beta.
Trzymać deltę na razie, nie, pod samego
Jest.
Delta Delta
spawna i podchodzić im.
AK dziewiątki?
Ej, bo beta jeszcze, beta.
Wszyscy. Swoje punkty trzymać i podchodzić.
Lecę na betę.
Z Alfy na betę podlećcie.
Już lecę.
Kto mnie tu czołgiem wjeżdża na plecy?
Chyba nie. Chyba.
To ja podjadę pod betę porucznika, okej?
Dobra, betę odbijamy już.
Tak,
Z góry walą z bety.
Charlie mega. Charlie tracimy. Lecę po mnie.
Cofa na Charlie. Droideka jedna jest.
Jet mnie bije.
No i dobra, nice. Musimy uważać na te droideki, bo oni dobrze to wykorzystują.
Dobra, i zostać na becie i na echo, nie dociskać do spawna ich aż tak.
Droideka poleciała na deltę.
Deltę przejmują nam.
Jedna droideka obita już.
A na delcie, komandorze?
Tak, na delcie. Zdjęto już z tego, co widzę. A jednak nie.
Nie, a to druga.
Teraz nie.
Droideka na echo jedzie. Te dziewiątki.
Deltę będą podchodzić.
Dobra. Miałem telefon do odebrania.
Dobra. Echo czyste.
Droideka przy delcie się troszeczkę inne to
I dawać info o tych droidekach, cokolwiek będzie.
Czołg wyjeżdża z respa.
Zaraz mi się naładuje granat i to go zwalę. No.
Dobra,
Randomy po obu stronach to chyba są zorientowani.
Chyba tak.
Tu Wartu i BB.
Na spokojnie, chwileczkę.
I jak przejęliśmy już te punkty, to co mamy robić?
Dosłownie dociskać, trzymać w tych punktach i żeby nie mieli jak wjeżdżać po prostu.
Jaki to jest Legion w IBB?
Tak, Legion mają Legion.
To jest Imperium.
Droideka, Generał V na delcie.
No, Boska chyba.
Bosk.
Leci dalej tym droideką.
Prawdopodobnie na betę.
Deti, jakbyś mi pomógł z tym boskiem. Na spawnie, na bosku. Zaraz, ja już go zabiję.
Beta mruga.
Dobra, ja czyszczę tu już, to jest tylko V.
Ten bosk ma zero.
A te tracimy.
Beta czysta już.
Okej.
To jest ten Dragon 2115 z naszego składu.
On nas łok. Nie może zmienić niku.
Swalk, no.
O, dostałem.
Cofamy pod kanonierki wszyscy.
Idź.
Wszyscy wycofać z tego respa, zostawić to.
Zwierzaki osłaniają?
Nie, tylko czołgi.
Idź z tej bańki.
Dawaj, dawaj do kanonierek.
Oj.
Jedno mamy na lewej stronie, na pustyni.
Pomoże mi tu ktoś z tym jetem? O, ktoś tu jest.
Masz więcej.
Dzięki, dzięki. Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Ładujcie się do tych kanonierek.
Ja już padam. Z góry klepali. No jedna jest tutaj na dole koło Alfy. Dobrze.
Łazić wszyscy.
Ja nie zdążę, bo się zbagowałem i musiałem się odrodzić.
Dobra, jedna osoba bierze snajpera. Ktoś chętny?
Ja mogę mix? Ja mix.
Dobra, mix weźmiesz.
2:30.
I powiedzieć.
Tak, powiesz, gdzie będzie ich więcej.
No i będą tyle nie ogarnia, że nie
Dobra, biorę snajpera.
Second your boots hit the deck, you need to track down those targets and hit them with everything you've got.
Dawaj info od razu.
Więc tak. Więcej idzie w kierunku bety. Ale są snajperzy przy oknach.
Jety na betę.
I
Security na Alfę. Na Alfie jest tylko jedna
na Alfie mniej.
Alfa jest praktycznie pusta, wchodzić, wchodzić.
Dokładnie, bo się rozmyślili.
Wszędzie jest praktycznie pusto.
Betę też mamy czyściutką.
Czysto.
Wszędzie jest czyściutko.
No dobra.
Ja nie widzę oporu żadnego.
Się nie bronią.
No i BB?
O kurde.
Droidekę macie na plecach.
Kyrie eleison.
Prawe drzwi dalekie, coś stoi. Ta, troje BB tam stoi.
A gdzie oni w ogóle są?
Dobre pytanie.
Chyba na generatorach.
Z lewych drzwi droideka wyjechała.
Nie, oni są tam w głównym holu. Oni są w holu głównie.
Dobra, teraz tak. Jety od razu na generator lecieć jak najszybciej.
Ktoś osłania respa?
RC-ki, Arkowie mogą iść na respa.
Medycy.
I medycy pójdą też.
Dobra.
Dobra, To już biorę sobie medyka.
Tam wysyłać.
Kola może zdjąć tą bańkę? O, bo dobra.
No,
Z bańką w sumie dobrze się wchodzi. Więc... W sensie teoretycznie, nie? Nie mogą nas od razu drzwi wybić.
To moja bańka nie była.
A, dobra.
Helix resp?
Tak.
U.
Wsadzili.
Helix Resp?
Wolfie resp, da się?
To tu! Tak, będzie ich bronić.
Może spróbujemy wejść tymi prawymi, tymi skrajnymi wejściami, bo oni chyba środek bronią.
Środek trzymają. Bocznymi
No, środek strasznie trzymają.
Prowadź bocznymi.
O.
Boczne drzwi też trzymają.
Dobra, musimy luty znaleźć.
Kurde, kurde, kurde. Uważajcie na środek.
Uwaga na szpital, jak oni wchodzą.
Tak, stroną możemy się przebić.
Lewa też już.
Tak, ja tam jest
Dobra, na spawna chodź już.
Droideka.
Dobra, przez pana przechodzimy, przez pana.
Plecy, plecy, plecy.
Uważajcie, granat macie ciężcy.
W uszach resp.
Jo, czekaj. Chyba.
Jo, wyszli ze spawna.
O, się wylali rzeczywiście. Jezu.
Gdzie poruczniku idziemy? Przez które?
Przed siebie do przodu. Ciężko jest się przebić gdziekolwiek.
No.
Kyrie eleison. Od strony Od strony respa jest ich naprawdę pełno.
Jakieś info? Prawa, prawa, prawa.
Prawej, możemy się przebić.
Po prawej od dołu?
Ładować tą prawą. Ładować się prawą. Tak.
Prawo i prawo, prawo i prawo, czyli w dół.
Kurde, przez ścianę.
A resp dalej mamy ten.
Wyczyścić.
Resp spróbować.
Nie, resp puścić.
Ale komandoś tylko, dwójka komandosów niech tam chodzi.
Oni trzymają tego respa.
Próbować w pleców ich zejść jakoś.
A mogę pomóc medykiem i komandosom?
Dobra, ja typuję.
To trzymają, już nie ma.
Umiem komandora respa prosić?
Próbuj.
Dobra, rozwalić te generatory.
Kurde, W kątach pochowali też.
Przebiliśmy się ładnie.
Widzę, że najlepszo.
Uwaga z respa na ich droideki. I całą resztę.
Po prawej masz droidekę. Droideka masz po prawej. Dobra.
O, coś.
Ja nie zdążyłem gdzieś dopnąć granat. Długo ten granat.
Johnson, daj się.
Gdzieś, tyle ich się wlało.
Już mało zostało.
Gdzieś ty stał? Zobaczyć.
Dobra.
No, gites.
Ładnie.
Nie wierzę. Jestem lepszy od oficera sztabowego.
Cholera, bis.
Fajerwerki zrobiłem sobie na koniec.
Ładnie było.
To co teraz 10 minut przerwy, nie?
Tak, do rajdu już chyba.
A,
Ej.
Więcej 100 punktów, więcej 8 fragów.
Komandorze, byłeś pierwszy przecież, co się stało?
Słuchaj, jak czołgiem na respie stoisz,
Ale byłeś pierwszy, nade mną byłeś.
No widzisz.
To był na to, a nie.
Nie no.
Aksa nie widziałem.
Widać, kto lepiej respa trzyma.
Aks był na początku pierwszy.
Dobra, wychodzimy, wychodzimy.
Dobra.
Ale